Witam serdecznie dzieci, ich rodziców oraz przyjaciół przedszkola Skrzacik w Nowym Jorku. Dziś opowiem o ciekawych wydarzeniach, które miały miejsce w naszym przedszkolu jesienią. Nasi podopieczni to dzieci, które urodziły się w Stanach Zjednoczonych, a których przodkowie byli Polakami. Według amerykańskiego prawa ziemi dzieci te są Amerykanami, ale w sercu czują się Polakami i dumni są z długiej i ciekawej historii, tradycji i kultury swoich przodków. Właśnie w październiku Polacy w Nowym Jorku chętnie ukazują swoją tożsamość na prestiżowej Piątej Alei na Manhattanie. Odbywa się wówczas doroczna parada ku czci Kazimierza Pułaskiego, polskiego generała, który zginął, walcząc o wolność nowego kraju, Stanów Zjednoczonych Ameryki. Nasze przedszkolaki chętnie pozują do zdjęć w strojach krakowskich i tego dnia wszystkie chcą być dumnymi Polakami. Kolejnym wydarzeniem było Halloween. Wydarzenie, które skłania do refleksji nad życiem i śmiercią. Halloween pochodzi z celtyckiej tradycji święta Samhain, dychotomii światła, czyli dobra, i ciemności, czyli zła. Celtowie, którzy żyli 2000 lat temu, uważali, że 31 października następuje koniec lata. Nastają ciemne i zimne dni, a ludzie chorują i umierają. Celtowie wierzyli, że duchy zmarłych w tym czasie powracają na ziemię, niszczą plony i zabierają ofiary do świata zmarłych. Dlatego też przebierali się oni w stroje duchów i czarownic, aby oddalić złe moce.
Dzieci z naszego przedszkola chętnie noszą kostiumy ukazujące popularne postaci z filmu czy książki. Polski wieszcz Adam Mickiewicz mówi o podobnych wierzeniach w utworze Dziady i przywołuje duchy. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Teraz wy, pośrednie duchy, coście u tego padołu ciemnoty i zawieruchy żyłyście z ludźmi pospołu. Halloween czy dziady mają tradycje pogańskie, jednakże papież Grzegorz I postanowił niechrześcijańskie tradycje zamienić na chrześcijańskie. Z kolei papież Grzegorz III ustanowił Dzień Wszystkich Świętych i tak 1 listopada zaczęto świętować All Hallowmas, co w języku angielskim średniowiecza oznacza Dzień Wszystkich Świętych. Z kolei 2 listopada ustanowiono Zaduszki, czyli Dzień Wszystkich Zmarłych. Można zatem powiedzieć, że katolickie święta wywodzą się dzięki, ale i na przekór świętom pogańskim. W okresie Halloween rozmawialiśmy o szkielecie i kościach, o tym, jak ważną rolę pełnią kości i jak należy o nie dbać. Uczyliśmy się je rozpoznawać i znajdować na własnym ciele.
Widzicie, jak łatwo można kości złamać. You can break them easily, yes. So we have to be very careful and protect our bones. Yes. How do we protect our bones? We have to drink milk, eat yogurt, and wear a helmet and protectors on the elbows and knees.
Wszystkie dzieci mogły sprawdzić, jak łatwo można złamać kości. Zabawa była wspaniała.
And of course, we had a lot of fun. <laughs>
Podczas Halloween nie może zabraknąć naszej przedszkolnej tradycji, jaką jest wycinanie czaszki w dyni. Opowiadamy przy tym legendę o chciwym Jacku, którego bał się nawet sam diabeł. Dawno, dawno temu w Irlandii mieszkał chciwy i nieuczciwy Jacek, który zaprosił pewnego dnia samego diabła do karczmy. Jacek nie chciał zapłacić za poczęstunek i oczywiście diabeł też nie. Więc Jacek zdołał przekonać diabła, aby ten zamienił się w monetę, którą zapłacą barmanowi, a potem diabeł miał znów wrócić do swojej diabelskiej postaci. Tak też zrobili, ale sprytny Jacek zamiast zapłacić barmanowi, włożył monetę do swojej kieszeni, w której był krzyżyk. Diabeł nie mógł się ruszyć, bo bał się krzyża i błagał Jacka, aby ten go uwolnił. W końcu Jacek zgodził się, pod warunkiem, że diabeł nigdy nie zabierze jego duszy. Diabeł kontrakt podpisał i został uwolniony. Po pewnym czasie Jacek umarł i poszedł do świętego Piotra do nieba. Ale święty Piotr nie zgodził się go przyjąć, bo Jacek był bardzo złym człowiekiem. Święty Piotr kazał mu iść do piekła, lecz Jacek według umowy nie mógł być zabrany przez diabła. Błąkał się Jacek w ciemnościach, potykał i upadał, aż litościwy aniołek przyniósł mu ogarek, aby choć tenże widział drogę przed sobą i się nie potykał. Jack-o'-lantern to symbol nieszczęśliwych, zabłąkanych dusz. Uważajcie na nie. A teraz długo oczekiwany bal przebierańców i impreza halloweenowa.
Był też czas na gry, zabawy i konkursy.
Święto Dziękczynienia zapoczątkowali ojcowie pielgrzymi, którzy w dowód wdzięczności zaprosili Indian ze szczepu Wampanoag na ucztę dziękczynną. To właśnie Indianie pomogli pielgrzymom przetrwać bardzo trudną zimę.
All the pilgrims
seeking to be free, they came to America for opportunity. Jednakże obchody Święta Dziękczynienia zawdzięczamy Sarze Józefie Hale, która przez 30 lat starała się, aby Święto Dziękczynienia było świętem narodowym. Prośby jej w końcu wysłuchał prezydent Lincoln i ustanowił Święto Dziękczynienia świętem narodowym obchodzonym pod koniec listopada. Dzieci z naszego przedszkola również przygotowywały się do Święta Dziękczynienia, robiąc pierogi z jagodami, z serem i z ziemniakami. Pycha! Dzieci przygotowały również pyszną sałatkę jarzynową. Samo zdrowie! Wszędzie widać dekoracje na Święto Dziękczynienia. Symbolem Święta Dziękczynienia jest indyk, którego mięso mogło wyżywić dużą rodzinę pielgrzymów. A indyków w lasach był dostatek. Dzieci również przygotowały dekoracje na Święto Dziękczynienia, tu na przykład róg obfitości. W Święto Dziękczynienia bądźmy wdzięczni za wszelkie dobro wokół nas. Komu ty będziesz wdzięczny?
Mamie.
Za co?
Że mnie dała do przedszkola.
Że cię dała do przedszkola, ślicznie. A za tatusia i za co jeszcze chcesz podziękować? I że masz Eryka braciszka, no ślicznie.
Dziękuję za moją siostrzyczkę.
Dziękuję za rodziców i
dziękuję za braciszka.
Za co i komu chcesz podziękować?
Za moją mamę.
Mamie chcesz podziękować. Za co? Za tatę, tak. I co jeszcze chcesz powiedzieć? I za dziadka chcesz podziękować. Ślicznie. I za co chcesz podziękować i komu?
Jeśli mama mnie poprowadziła do szkoły.
Że mama cię przyprowadziła do przedszkola, chcesz podziękować. Komu chcesz podziękować i za co?
Mamie kwiatuszki.
Chciałbyś przynieść mamie kwiatuszki. W ten sposób podziękować. Bardzo ładnie. A za co chcesz podziękować?
Jedzenie.
Za jedzenie. Ślicznie. Mówiąc o jedzeniu, zapraszamy na ucztę. Dzieci pięknie się ustawiają, gotowe na imprezę.
Dziś żegnam się już z Państwem. Do zobaczenia za miesiąc. See you next month. Serdecznie dziękuję wszystkim rodzicom za wspaniałe donacje, za pomoc przy przygotowaniu imprez i dziękuję również moim nauczycielom za wspaniałą pomoc.